Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przystanął i zapłakał. Czy słyszałeś modłę, Panie, oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę Jego banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy bagnetami. Czy widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament, dzieci śliczne jak aniołki na sztachety powbijane? Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach.
Pana Lecha Makowieckiego, pamięci tych, którzy zginęli na Wołyniu. Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk z płonącej chaty mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś, Panie Boże, gdzieś na tam... Chyba byłeś w tamtej porze gdzieś na innej stronie świata, bo byś przecież się zasmucił i przystanął i zapłakał. Czy słyszałeś modłę, Panie, oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę Jego banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy bagnetami.
Czy widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament, dzieci śliczne jak aniołki, na sztachety powbijane? Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach. Czy pamiętasz, Panie świata, męczenników tych z Wołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki na nich tu postawić.
Witam serdecznie. Szanowni Państwo, dziś jest 11 dzień lipca, Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Męczeństwa i Ludobójstwa Kresowian. Obchodzimy 77. rocznicę ludobójstwa dokonanego na Polakach. Tego dnia bandyci ukraińscy zaatakowali 99 miejscowości, w których mieszkali Polacy. Jest to symboliczna data największego natężenia zbrodni dokonywanych na Wołyniu. Mordercy specjalnie wybrali niedzielę, kiedy Polacy udawali się do kościołów na mszę świętą. Bestialsko mordowali kobiety, dzieci, osoby starsze, a także szczególnie okrutnie postępowano z księżmi katolickimi. Ten dzień przeszedł do historii pod nazwą Krwawej Niedzieli. W Polsce dopiero od 2016 roku na mocy uchwały Sejmu obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach II Rzeczypospolitej Polskiej. Świadkowie historii wraz z organizacjami kresowymi i patriotycznymi robią wszystko, aby nasz naród miał dostęp do wiedzy o strasznych wydarzeniach.
To idzie na rowerku. Na rowerku, zobacz.
Mordy na Polakach zaczęły się zaraz w 1939 roku. Pierwszą zaatakowaną wsią był Sławentyn w województwie tarnopolskim. Druga fala mordów miała już miejsce na Wołyniu i trwała prawie rok. To właśnie wtedy doszło do największego apogeum ludobójstwa, którego symbolem jest Krwawa Niedziela. Trzecia fala zbrodni trwała do końca wojny, a nawet do 1947 roku, kiedy ukraińska powstańcza armia zajęła Bieszczady. Ten, jak to nazywają Ukraińcy, nieznaczący epizod objął swoim zasięgiem połowę terytorium II Rzeczypospolitej i przyniósł śmierć w męczarniach około 200 tysiącom Polaków. Przypomnijmy, że ofiarami ukraińskich zbrodni byli również Ormianie, Węgrzy oraz sami Ukraińcy, którzy sprzeciwiali się mordom.
W Polsce w czasie II wojny światowej doszło do trzech ludobójstw na Polakach: w Oświęcimiu, w Katyniu oraz na Wołyniu. Ukraińskie ludobójstwo nadal jest jednak zakłamywane. Ofiary wołają o pamięć, a ich spadkobiercy o prawdę. Wszyscy, którzy próbują zakłamywać historię, nieważne czy Polacy, czy Ukraińcy, stają się współodpowiedzialni za istnienie zbrodniczej ideologii, która nawołuje do nienawiści wobec swoich sąsiadów. Historia już nam pokazała, do czego może doprowadzić taka nienawiść. Nie ma polskiej tożsamości narodowej bez Kresów Wschodnich, bez pamięci o Wilnie, Lwowie, Grodnie, bez pamięci o tych, którzy zostali w bestialski sposób pomordowani za to, że byli Polakami. Nie o zemstę, lecz o pamięć wołają ofiary. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem.
Dziękuję.
Wołyńskiej, a mojej babci. Pierwsze pytanie zadane mojej babci. Kiedy i gdzie się babcia urodziła? Urodziłam się 7 maja 1938 roku w Dąbrowie koło Kiwek, w powiecie łódzkim na Wołyniu, jako dziewiąte dziecko z 11. Miałam 8 braci i 2 siostry. Czy była babcia świadkiem zbrodni popełnianych przez bandy UPA na Polakach? Pamiętam jako małe dziecko rozpacz mojego ojca, że jego kuzyni zostali zamordowani przez bandy UPA. Myśmy na nich mówili rezuny. Rodzina mojego ojca składała się z ciotki, wuja i 2 synów. Wszyscy zostali zamordowani. Z opowieści mojego ojca pamiętam, jak opowiadał, że jego kuzynka miała żywcem rozcięty brzuch, wyciągnięte jelita, a w ich miejsce włożony chleb. Poza tym miała wyjęte oczy, które wbito na drut i tak wbite oparto o jej twarz. Te wszystkie tortury miały miejsce, kiedy ona jeszcze żyła. Syn ciotki, który miał 19 lat, został pchnięty nożem 21 razy, a ten, który miał 17 lat, miał wbitych w siebie 19 noży. Tato mój pozawijał te zwłoki w prześcieradła i pochował na cmentarzu. Widziałam wóz, w którym tato wiózł te ciała. Na nich była słoma pokryta krwią naszej rodziny. Cały wóz ociekał krwią. Samych ciał nie widziałam, ponieważ nie pozwolono nam jako dzieciom na nie patrzeć. Pamiętam też śmierć mojego brata Rudolfa, który pojechał na Przebraże ratować ludzi. Konie wróciły z wozem bez brata. Zwłok nigdy nie odnaleziono. Moja mama dowiedziała się potem, że został zamordowany. Mój ojciec utrzymywał kontakt z Ukraińcem o nazwisku Szabała, który informował go o planowanych napadach. Ukraińcy dowiedzieli się, że Szabała utrzymuje kontakt z Polakiem, czyli moim ojcem.
Napalili piec chlebowy i z tego powodu żywcem upiekli go. To było takie ostrzeżenie dla tych Ukraińców, którzy sympatyzowali z Polakami. Moje starsze rodzeństwo zanosiło nas do Kiwerc, gdzie znajdowała się tak zwana ochronka. Tam wraz z innymi dziećmi nas pilnowano, abyśmy nie zostali zamordowani. Pamiętam mojego brata Stasia, który stał na straży z innymi chłopcami z karabinem w ręku. Miał 13 lat, a pozostali chłopcy byli w podobnym wieku. W tym okresie mojego ojca i starszych braci już nie było, ponieważ zostali zwerbowani na front przez Rosjan. Czy pamięta babcia coś jeszcze z okresu wojny? Pamiętam wizytę generała Popławskiego i Wandy Wasilewskiej w naszym domu. Przyjechali wojskowymi samochodami. Ojca już wtedy nie było. Był on na froncie. Poszli oni akurat do mojej rodziny, ponieważ mój ojciec słynął z bogactwa i miał poważanie wśród ludzi. Przed wojną należał do partii piłsudczykowskiej. Nie wiem niestety, jaka to dokładnie była partia. Był on wielkim patriotą, utrzymywał kontakty z polskimi partyzantami. Poza tym w I wojnie światowej walczył w armii carskiej. Myślę, że to wszystko razem połączone było przyczyną kontroli naszego domu przez Rosjan. Mój ojciec, gdy opowiadał o przeszłości, to wybuchał płaczem. Płakał bardzo mocno, dlatego my dawaliśmy mu spokój i nie wyciągaliśmy od niego więcej informacji. Pamiętam, jak generał Popławski przyszedł do mojego domu, do mojej mamy. W trakcie rozmowy z moją mamą podszedł do kołyski. Posadził mojego małego brata Romana na dłoni i podrzucał go jedną ręką wysoko do góry, aż do sufitu. On mówił po rosyjsku. Jego słowa tłumaczyła Wanda Wasilewska na język polski. On wtedy zażartował sobie, że weźmie sobie mojego brata. Ja wtedy powiedziałam, że jego nie oddam, bo to jest mój brat. Nie wiem, co chciał pokazać przez swoje zachowanie. Pamiętam także nalot bombowców na Kiwerce, gdzie znajdował się jeden z punktów polskiej samoobrony. Wydaje mi się, że to działo się w nocy. Noc była bardzo ciemna. W trakcie bombardowania od wybuchów było jasno jak w dzień. Mama wtedy ukryła nas w zbożu. W trakcie bombardowania atakowały nas bandy ukraińskie. Było słychać przerażające wrzaski. Jezus Maria, Matko Boża, mordowani wzywali Boga. Nie pamiętam dokładnie, jak udało mi się wtedy przeżyć. Jak wyglądała deportacja babci oczami. Byliśmy przewożeni w wagonach bydlęcych. One były otwarte tak jak węglarki, czyli bez dachu. Na jeden wagon przypadały 4 rodziny. Nie pozwalano nam nic zabrać ze sobą. Jedynym była żywność i okrycie dla dzieci. Pamiętam, że moja mama w trakcie postoju pociągu we Lwowie poszła do klasztoru, aby odgrzać cielęcinę w piecu. Wszelkie jedzenie było przechowywane w garnkach i kufrach. W trakcie przejazdu pociągu często strzelali do nas Ukraińcy. Dlatego kufry od żywności służyły nam wtedy także jako ochrona przed kulami.
Czy spamiętasz, Panie świata, męczenników tych z Wołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić.